Cześć moi drodzy, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie dość ciekawie, ponieważ powiem wam, dlaczego kury w momencie, kiedy jest taka ładna pogoda, zaraz ją zobaczycie, siedzą sobie w kurniku. Jest ciepło, nie jest jakoś bardzo wietrznie, nie pada, a kury siedzą, słuchajcie, w kurniku. Także zapraszam do oglądania. Wiem, że część z was ma ten problem ze względu na to, że zastanawia się, czy kury są chore, czy są zmęczone, czy coś im dolega, więc warto by było, słuchajcie, ten temat poruszyć i trochę wam powiedzieć co nieco, żebyście się nie martwili za bardzo. Także moi drodzy, od razu powiem na wstępie, żeby się nie denerwować, ponieważ bardzo często jest to spowodowane głównie tym, że jest im po prostu za ciepło. W kurniku, szczególnie murowanym, jest im chłodniej, mają ciszę, mają spokój, nie ma innych zwierząt, innych ptaków, które teraz wylatują, jest ich dość sporo, tak samo różnych tam muszek, więc kurki sobie siedzą, słuchajcie, w kurniku, jest chłodniej. Jak zauważyć, czy to nie jest jakaś choroba? No przede wszystkim tym, jak te kury się, słuchajcie, zachowują. Jeżeli tak jak u mnie, jedna kura, jak widzicie, siedzi, druga coś tam dziobie, trzecia sobie leży i nawet są w skupisku, to nic się złego nie dzieje. Najgorzej jest w momencie, kiedy się nie ruszają, albo nie pobierają pokarmu, albo mają jakieś dziwne odruchy, albo w ogóle się nie ruszają. To wtedy, słuchajcie, może się pojawić problem. Natomiast generalnie w ogóle nie przejmujcie się tym, że jest ciepło, a kury nie wychodzą na zewnątrz. Może być to spowodowane różnymi czynnikami. To też nigdy nie będzie tak, słuchajcie, albo w większości, że wszystkie kury będą siedziały w kurniku, bo u mnie duża część kur jest poza kurnikiem. Natomiast no, trzeba o tym pamiętać, że bardzo często może okazać się tak, że będzie im tutaj chłodniej, będą się tutaj lepiej czuły, ale zobaczycie, że po jakimś czasie i tak te kurki zaczną wychodzić. Także tym bym się nie martwił, bo wiem, że często się pojawiały właśnie takie komentarze: Michał, co się dzieje, mamy problem, kury siedzą w kurniku, nie wychodzą, jest ciepło, nie pada, nie wieje, a kury nie wychodzą, chyba zachorowały, bo nie wychodzą z kurnika. Nie, moi drodzy, nie ma to żadnego e, praktycznie przełożenia, nie ma to znaczenia, tutaj na choroby wpływa zupełnie co innego. Bardzo ważna rzecz, słuchajcie, dla osób początkujących. Jeżeli budujecie kurnik, jeżeli myślicie, jakie ma mieć on wymiary, zróbcie większe niż y, powinny być na przykład na metr kury. Jak sobie liczycie, powiedzmy, że na metr kury powinno być dwa, czy pięć, czy dziesięć metrów, zróbcie więcej, ponieważ wtedy zawsze możecie dokupić kur, nie musicie y, dobudowywać kurnika, to po pierwsze, a po drugie te kury, szczególnie zimą, będą dużo czasu spędzać w kurniku, więc żeby miały trochę miejsca lub właśnie latem, kiedy jest dość ciepło, mogły sobie wejść do kurnika i siedzieć w tym kurniku gdzieś tam, powiedzmy, w cieniu. Także jest, słuchajcie, dużo możliwości. Czasami warto się zainteresować, czy tym kurom nic się nie dzieje, ze względu na to, że może na przykład okazać się, że podejdziecie do tych kur, które są właśnie w jakimś skupisku, a one tam złapały jakiegoś wróbla, czy tam leży coś zdechniętego i one po prostu to dziobią. Warto by było wtedy je od tego odciągnąć. Także to też weźcie sobie pod uwagę. Natomiast no mówię, w tym przypadku, tak jak widzicie, nic złego się nie dzieje. Nawet czasami jak widzicie na nagraniach, o tu też wam pokażę, te kury są z tej strony.
Też może być to spowodowane tym, słuchajcie, że macie dużo much w kurniku. U nas tych much jest sporo mniej, chociaż może na nagraniu trochę ich widać. Powiesiliśmy właśnie, jak widzicie, liście orzecha, które faktycznie trochę pomagają. Natomiast tak jak powiedziałem, jeżeli nie posprzątacie w tym kurniku, jeżeli nie będzie jakiejś higieny, dobrego dobrostanu w tym kurniku, nie będzie czysto, to po prostu dużo tych różnych muszek i innych będzie się tu przedostawać, bo to jest dla nich dobra pożywka. Po pierwsze mają dużo, słuchajcie, mają brzydki zapach, to mega ciągnie właśnie muszki do tego miejsca, a po drugie mają odpowiednie warunki w postaci tego, że jest trochę chłodno, potem trochę ciepło i tak dalej, więc to też ich właśnie ciągnie do tych warunków, więc o tym pamiętamy. Więc nie przejmujcie się tym, słuchajcie, ale tak jak mówię, zawsze raz w tygodniu warto do tego kurnika wejść, zobaczyć, jak te kury się czują, czy jest wszystko w porządku, czy nic im nie dolega. Sprawdzić, bo wiem, że przez nadmiar waszych obowiązków, przez nadmiar pracy, jakiejś tam szkoły i tak dalej, nie każdy ma czas, żeby wchodzić, ja to rozumiem. Natomiast słuchajcie, wierzcie mi, że warto raz na tydzień czy raz na dwa tygodnie po prostu przeliczyć kury, czy się wszystko zgadza, czy wszystko jest dobrze. Czasami może się okazać, że kury są w kurniku, bo coś się pogoniło, może jakieś zwierzę, może właśnie tu jadły, zaraz będą siadały do gniazd i po prostu nie chcą wychodzić z kurnika, też tak może być. Więc tutaj się, słuchajcie, totalnie tym nie przejmujcie. Wiem, że czasami macie ten problem i się zastanawiacie nad tym, więc stwierdziłem, że taki odcineczek wam krótki nagram. Co jest jeszcze bardzo ważne? Wiadomo, że im te kury są dłużej w kurniku, im bardziej przegrzebują tą ściółkę, tym tą ściółkę, słuchajcie, trzeba częściej wymieniać. Ściółkę warto wymieniać raz na dwa trzy tygodnie. Jeżeli macie obornik, tak jak ja, no to część obornika w ogóle się nie rusza, ten obornik zostaje. Natomiast jeżeli chodzi, słuchajcie, o ściółkę w gniazdach, to ją musimy wymieniać raz na dwa trzy tygodnie. Jak widzicie, tutaj jest świeża słoma. Może już nie taka świeża, bo widać, że przygnieciona, ale ona ma dwa trzy dni maksymalnie, więc one cały czas mają, słuchajcie, świeżą słomę, która też w jakiś tam minimalny sposób na pewno wpływa na nieśność, a na pewno na komfort tego drobiu, bo tak jak kury, sami dobrze wiecie, nie cenią kolorowych gniazd, tak cenią właśnie to, żeby miały świeżo, przytulnie, dobrze, miło i ciepło przede wszystkim i niezawidno w tych gniazdach i na pewno odwdzięczą się wtedy smacznymi, dobrymi jajkami. Tych jajek też będzie dość duża ilość. Więc tak to wygląda. Podsumowując, moi drodzy, jeszcze Wam powiem a propos ras, nie ma to znaczenia, czy to brojlery, czy kury ozdobne, czy kury nioski. W większości przypadków mogą być takie sytuacje, że kury będą sobie siedziały w kurniku, a może być tak, że jeżeli macie powiedzmy cień na wybiegu, kury będą sobie siedziały gdzieś w cieniu pod drzewem, yy, nie wiem, może w jakimś garażu osłoniętym, jeżeli macie możliwość, one będą miały możliwość wejścia pod jakimś dachem.
To jest całkowicie normalne, jest ciepło, kura sobie leży w piasku, czy część kur sobie leży w jednym miejscu w piasku, nic się złego wtedy, słuchajcie, nie dzieje. Problemy się zaczynają pojawiać, kiedy widzicie, że na przykład kury nie pobierają pokarmu, kiedy kury się nie ruszają, kiedy mają jakieś dziwne odgłosy, wykonują dziwne odruchy, w ogóle nie reagują na zmysły, albo y, stoją nieruchomo, wy podchodzicie i one nie uciekają. Naturalną reakcją u kury w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach, bo wiem, że są kury, które są do Was bardzo przyzwyczajone, natomiast naturalną reakcją jest to, że kura się podnosi, budzi się i przechodzi dalej albo odchodzi od Was. To nie oznacza, że ona Was nie traktuje w jakiś sposób taki, bo wy ją mimo wszystko karmicie, więc ona i tak będzie czuła respekt, natomiast po prostu ucieka, bo to jest naturalna reakcja u drobiu. Natomiast jeżeli w ogóle nie ucieka, w ogóle nie reaguje na zmysły, no to wtedy trzeba się zastanowić, czy na pewno wszystko jest dobrze. Dlaczego, słuchajcie, mówiłem też, to wam powiem tak na marginesie, żeby bardzo ciężko i nie powinno się w ogóle nagrywać odcinków w momencie, kiedy kury się niosą. Właśnie dlatego, że one teraz się nie mogą skupić i ja im przeszkadzam, więc zaraz kończymy to nagranie, wychodzę. Natomiast tak podsumowując już naprawdę, słuchajcie, kończąc odcinek, prośba wielka o łapkę w górę, o subskrypcję, o to, żebyście zostawili jakiś komentarz, żeby ten film się niósł dalej, żebyście po prostu byli coraz bardziej świadomi, bo widzę, że te filmy, słuchajcie, naprawdę mega dużo osób uczą, macie coraz większą wiedzę, nie dajecie się oszukać jakimś oszustom, handlarzom, sprzedawcom, yy, którzy kłamią. Yy, dodatkowo wiecie, co jecie i, i, i to jest jakby, słuchajcie, to są tak naprawdę same plusy, więc e, zapraszam oczywiście do oglądania innych moich filmów o nieśności, o tym, jak zacząć hodowlę, o rasach kur, o jakimś pierzeniu, o chorobach kur. Wiem, że to Was interesuje, wiem, że szukacie informacji na ten temat, a tutaj macie, słuchajcie, już chyba ponad dziewięćset filmów nawet o samych poradach, więc jest naprawdę w czym wybierać. Trzymajcie się, moi drodzy, i do zobaczenia już w kolejnym odcinku. Cześć!